Nowa aktualizacja Star Wars. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie zmiany, które zaszły w nowej aktualizacji Star Warsów. Koniecznie oglądajcie odcinek do samego końca, by zobaczyć wszystkie te zmiany. Oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAK i ty do sklepu. A więc tak jak widzicie, ja jestem już w gierce i w sumie to obudziłem się sześć minut temu. Wstałem sześć minut temu z łóżka. I sytuacja wygląda, widzowie, w taki sposób, że mamy nową aktualizację z Star Warsami. Ja jestem w ogóle ciekawy, co się zmieniło, co się stało, jakie itemy dostaliśmy do gry i co to na przykład są te gwiazdki przede mną. Serio, widzowie, Gwiezdnych Wojen nie było w Fortnite, no już całkiem, całkiem długo w sumie, jakby tak popatrzeć. Ej, co to są te gwiazdy? To jest jakieś zadanie dziwne? Nie wiem, co to jest. Ale lecę na tą gwiazdę. To może być bez sensu, ale lecę, zobaczę, co to jest. Widzowie, wbijam się do tego budynku i okazuje się, że ta gwiazda jest to, uwaga, aha, jakiś automat do gier, no nieźle. To ja tu, człowieku, specjalnie przyleciałem, <laughs> żeby zdobyć automat do gier. Mega, mega super, po prostu kozacko. Na ten odcinek mam tylko jeden plan. Chcę znaleźć wszystkie nowe itemy, postaram się wygrać gierkę, yy, żeby tutaj się działo. I pytanie brzmi, co my w ogóle dostaliśmy, bo z tego co wiem, to mamy na pewno tak, miecze świetlne, to jest pierwsza rzecz, która powinna być w grze. Następnie mamy niby, tego niestety nie jestem pewien, ale niby mamy jakiś nowy karabin. Siema gościu, nara gościu. Widzowie, no wjeżdżamy i rozjeżdżamy, tak? Proste, proste, no tutaj krótka piłka. Dostaliśmy również darmowy Battle Pass, nowy karnet bojowy oraz nowy płatny karnet bojowy, w którym mamy bardzo dużo skinów. Jest kolejny ziomek, dziewiętnaście, czterdzieści i to jest chyba akurat bot, więc bocika tutaj zapraszam. Widzowie, może bot, może nie bot, ale prawie by mi uciekł, mamy go. Ej, czemu ci ludzie nie mają żadnych nowych itemów? Halo, panowie, proszę mi tutaj dać coś nowego, coś fajnego. Myślałem, że to jest jakiś z, ten statek Star Wars, a to jest tylko drill. No nieźle, nieźle, naprawdę nieźle, co tu dużo mówić. Swoją drogą, dajcie znaka w komentarzu, czy cieszycie się, że Star Warsy powróciły do gry, a ja teraz mam nadzieję porobię tego gościa. Ej, on ma Star Warsowy! Ty, koleżko mój drogi, oddaj mi ten karabin. Zero ma, na hita jest, ale ja też. Spokojnie, widzowie, muszę dać radę. Muszę. O, nie dam rady. Bombę mu daję! Let's go, dałem radę, mamy go porobionego. No i tym oto sposobem znalazłem karabin blasterowy D C piętnaście. Ej, co to w ogóle jest? Dobra, ja to pierwszy raz na oczy widzę i zawijam się. To jest właśnie ten nowy mityczny karabin, o którym wam mówiłem. I ja jestem totalnie w szoku, że udało mi się go znaleźć po trzech minutach i siedemnastu sekundach nagrywania. Szybko poszło, bardzo szybko poszło, nie powiem, że nie. Więc ja się leczę i sprawdzamy, jak działa nowy karabin blasterowy D C piętnaście. Patrzcie na to, już zapamiętałem nazwę, no nieźle. Okej, więc obczajmy. Karabin blasterowy D C piętnaście. Sprawdzamy statystyki, ma on trzydzieści siedem damage'a na sekundę. Nie, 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 nie na sekundę, na strzał, a cztery przecinek trzy strzała na sekundę, więc możemy nim zadać, no całkiem niezły damage, bym powiedział. No to co, widzowie, sprawdzamy, jak to działa, no trzeba sprawdzić. Ale oczywiście pamiętajcie, że to nie są wszystkie rzeczy, które weszły do gry, więc oglądajcie koniecznie do końca, bo ja coś czuję, że jeszcze znajdziemy dużo nowych, ciekawych itemów. No i tak jak już mówiłem, dajcie znaka, czy lubicie Star Warsy. Jak ktoś lubi, łapa w górę, napiszcie w komentarzu. Ja ogólnie Star Warsy lubię, ale te stare filmy, te nowsze może trochę mniej, ale te stare to mega lubię. Dobra, przyszła pora na to, by sprawdzić, jak działa ten karabin. Ej, ja wstałem, widzowie, pięć minut temu, ja jestem jeszcze tak zaspany, naprawdę. Ale zobaczmy, wygląda, no celowanie wygląda z niego w taki sposób. Nie ma tutaj żadnej lunety jakiejś termicznej, czy takiej jak w snajperce. Wygląda to tak, a strzela on, uwaga, strzela on... Łocie, ty niebieskimi strzela, co jest? Ej, zawsze były czerwone. Mieliśmy kiedyś taki karabin impulsowy, który strzelał czerwonymi laserami, a teraz niebieskie, ty, ale to wygląda... Ej, mega to wygląda, tak szczerze. Naprawdę mi się to podoba. Zobaczmy sobie, jak to szybko będzie rozwalało wszystkie ściany, czyli metal, cegła i drewno. Widzowie, nie ukrywam, podoba mi się to, bardzo mi się to podoba, serio. Otwieramy skrzynkę. Myślałem, że może będzie miecz świetlny, ale no niestety nie tym razem, tak? Nie tym razem, jeszcze pewnie dzisiaj go znajdziemy. Dobra, ściany się zbudowały, więc zobaczymy za chwilę, jak szybko możemy tym karabinem rozwalić te ściany. Oczywiście prawdopodobnie nie będzie to jakiś super damage w struktury, bo raczej te karabiny nigdy nie były dobre na budowlę, bo wiecie, mają nieskończoność ammo, to by było trochę zbyt O P, gdyby mogły rozwalać dobrze budowlę. No ale przekonajmy się, drewniana ściana, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to w sumie nie tak dużo. Ceglana ściana, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kolejną niesamowitą zmianą, która weszła do gry i właśnie chciałem wam to pokazać, jest to, co możecie zobaczyć teraz na mapie. Ogólnie to, co się rozwala system, to jest coś, czego nigdy jeszcze nie było. I w ogóle to przepraszam za mój głos, ale tak jak mówię, wstałem pięć minut temu i trochę ciężko się gada. Jak widzicie, mamy tutaj Dartha Maula. Chyba tak się wymawia, mam nadzieję, że tak. I no, to jest normalne, prawda? To jest N P C i w ogóle można by tak sobie pomyśleć. Ale okazuje się, że nie jest to normalny N P C, dlatego że ten N P C daje nam specjalne lekcje w jakimś portalu. Zobaczcie, podchodzimy sobie do niego, poznaj rzut mocą i skok mocy używając miecza świetlnego. Ja klikam, że chcę to poznać i patrzcie, co się dzieje, widzowie. On otwiera portal, do którego my wchodzimy i pytanie, co się będzie działo. Wychodzimy z takiego czegoś i dostajemy jego miecz świetlny. Ukończyliśmy trening Sithów. Z tego co wiem, na mapie mamy rozrzucone jakby różne treningi. Tej y, ciemnej strony mocy i jasnej strony mocy. Tej, w sensie, no chyba tak się mówi, tak? Czy nie? Poprawcie mnie, jak mówię źle. I właśnie gdy pójdziecie do tej ciemnej strony mocy, dostajecie trening Sithów, a gdy pójdziecie do y, niebieskiej, jasnej strony mocy, dostajecie trening prawdopodobnie Jedi, tak mi się wydaje. Bardzo dawno nie oglądałem Star Warsów, ale coś tam jeszcze w głowie zostało, więc mam nadzieję, że mówię dobrze. Więc jest to kolejny nowy mityczny item, który dostaliśmy. I teraz pytanie, jak działa ten double jump, jak działa ta moc i w ogóle te różne rzeczy. Patrzcie, podwójny skok, w ogóle to jest jakieś totalnie dziwne. Możemy podwójnie skoczyć i się jeszcze podciągać. To jest totalnie O P. Czy tym mieczem można rzucać? To jest dobre pytanie. Wygląda...
Łocie, chłopie, ja, co to było? Okej, mieczem rzucać nie można, ale możemy robić jakieś takie triki z Ameryki, bym powiedział. Ty, jakieś tutaj moce takie y, robiące, nawet nie wiem do końca co z przeciwnikiem. Pytanie, czy jak ja to przytrzymam na tym drzewie, to jemu się coś dzieje. Aha! Ty, czyli ja zgarniam wszystkie rzeczy z otoczenia i walę tym w kogoś. Dobra, widzowie, testujemy to jak najszybciej, bo to coś jest totalnie potężne. Nie gadaj, że tu akurat są chłopy. Jest ziomek! Dobra, czekaj, czekaj, rzucam w nich tym. Lecą kamienie w chłopów. Co jest? sto sześćdziesiąt mu dałem! Dobra, widzowie, nie mam pytań, to jest totalnie O P. To jest totalnie, totalnie O P. Chłopie, jak ja zaraz tutaj w ciebie z kolejnymi kamieniami rzucam. Dawaj to. Bierzemy, rzucamy i zobaczmy, co się stanie. No dobra, tym razem nic wielkiego. Więc tak jak mówiłem, dzisiaj obczajamy sobie wszystkie zmiany. Przynajmniej mam nadzieję, że wszystkie znajduję. A kolejną z nich jest ta jasna strona mocy. Mogę obdarować cię potęgą, o jakiej nie śniło się żadnemu Jedi. No to byczku, pokaż co tam masz. No i zobaczmy, jak wygląda trening Jedi. Czemu ja nie mogę go kliknąć? Ty, chłopie, ej! Działasz ty czy nie działasz? Ej, on nie działa. Ty, no widzowie, zbugował mi się ten ziut. No halo, chłopie. Dobra, działa, działa, działa. Zaprowadź sprawiedliwość w galaktyce. Okej, koleżko. Ty, jakie oni tam mają luksusy w ogóle, w jakimś apartamencie siedzą. I zobaczmy, co będę miał za moce. Ej, to wygląda ciekawie. Ten, Kylo Ren po jasnej stronie mocy, nie? To ciekawa sytuacja. I teraz zobaczmy, jaka jest specjalna moc jasnej strony mocy. Jest to... Ej, wydaje mi się, że to będzie przyciąganie. Ciemnej strony mocy mamy to rzucanie tymi głazami, a prawdopodobnie jasna strona mocy polega na tym, że możemy przyciągać przeciwnika i najprawdopodobniej dostaje on wtedy jakiś damage, więc tak samo to testujemy. I tak w ogóle napiszcie, która z tych rzeczy, które dzisiaj już znalazłem, jest najlepsza. Czy mityczny karabin, czy nowy mityczny... Zobaczmy to! Czy nowy mityczny, nowa mityczna moc, yy, widzowie, przyciągania, rzucania kamieniami. Jestem mega ciekawy, co myślicie. A od tego gościa to ja może sobie pójdę, bo wyglądał on na bardzo mocnego. I teraz pytanie brzmi, czy my dostaliśmy jeszcze coś dzisiaj, czy to już wszystko? Ej, bo jak na razie to ja jestem w pościgu, chłop mnie goni, widzowie. Wiecie, co jest najgorsze w meczach e, świeżo po aktualizacji? To, że grają takie na posłuchy, że nie da się grać. Przynajmniej u mnie. Możecie dać znaka, czy u was jest tak samo, ale to u mnie to jest tragedia, serio. Widzowie, ja nie mogę z nikim walczyć, bo to zawsze <laughs> kończy się tak samo moją dętką. Ej, tu jest kolejne szkolenie mocy. Pytanie, czy to jest to samo, czy to jest inne? Ty, wydaje mi się, że to nie jest y, ten Anakin Skywalker, tylko to jest ktoś inny. Nie, no to też jest on. Nie, to jest Obi-Wan Kenobi. Dobra, gościu, szkol mnie. Kolego, weź mnie wyszkol, ja chcę jakieś nowe moce. Ty, dawaj mi to. Dobra, widzowie, kolega chyba, kolega nie chce ze mną współpracować. No nieźle, dobra, ładuję go. Jak już jesteście wyszkoleni, wygląda na to, że nie da się nic więcej zrobić. Pytanie, czy da się przejść na złą stronę mocy? Tego jestem ciekawy. Czyli wygląda na to, że karabinu z ciemnej strony mocy nie dostaliśmy. Jak pamiętacie, kiedyś w Fortnite, tak jak już mówiłem na samym początku tego filmu, był ten czerwony blaster. Teraz wygląda to tak, jakby go nie było. To był wtedy blaster szturmowców imperialnych, prawdopodobnie, jak dobrze kojarzę. A teraz go nie ma. Co więcej, szturmowców imperialnych nie ma nawet na wyspie. Pytanie brzmi tylko, Czemu? Bo wtedy nie mieliśmy karabinów Jedi, teraz mamy karabiny Jedi, chyba że one nie są karabinami Jedi, tylko niebieskie karabiny miała też ta zła strona mocy. Oj, widzowie, w tych Gwiezdnych Wojnach to tyle się działo, że ja już naprawdę nie ogarniam, co jest pięć. Zbieramy matsy, wygrywamy tą grę. Ej, dobra, tam na daleko jest chłop, zobaczcie, czy ja go mogę przyciągnąć. Ty! Coś mu zrobiłem! A nie, chyba nie. To on się tylko zeslajdował. Widzowie, ta moc jest jakaś dziwna. Trzeba ją przetestować najpierw na samochodzie, a potem może pokonać ją ostatniego gościa. Dobra, trzy, dwa, jeden, moc gotowa. No i mamy tutaj furę. Zobaczmy, co się dzieje wtedy z furą. Okej. Czyli ona jest przyciągana, tak jak myślałem. Ale pytanie również brzmi, co się dzieje z przeciwnikiem, gdy go przyciągniemy. Czy on dostaje damage, czy po prostu leci w naszą stronę? Bo w sumie jeżeli tylko leci w naszą stronę, to może nam dać niezłą bombę z pompy wtedy. Chyba tak. I kolejna zmiana, którą dopiero zobaczyłem, to jest super szybki sprint z mieczami. Tylko problem jest taki, że wykorzystuje on dwa razy więcej sprinta, tego co macie pod shiftem albo na padzie. Nie wiem, na czym on jest na padzie, tak szczerze. Ale sami zobaczcie, jak szybko zjada mi sprint. Biegnę chwilę i już go nie mam. Więc dwa razy szybciej zjada sprint, ale, no, ale jest dwa razy szybszy prawdopodobnie. Swoją drogą, wiecie, jaki teraz można zrobić sobie mecz? Znaleźć pięć mitycznych itemów w jednej grze. Mamy sprzęt do M P, dwa mityczne miecze, mamy mityczny karabin ze Star Warsów, mamy mityczne te, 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 te włócznie z e, anime, z Ataku Tytanów. I mamy coś jeszcze? Nie wiem, pewnie tak. Strefa robi się coraz mniejsza, więc powoli przechodzimy do końcówki gry. Widzowie, gramy pod kampę czy dojeżdżamy? No jak zacznę dojeżdżać, to pewnie się wywalę, ale jak zagram pod koniec, no to może coś z tego nowego mitycznego itemu zrobimy ciekawego. Ej, i zobaczmy kolejny, można powiedzieć, taki mit, czy mieczem da się zbierać matsy? Odpowiedź brzmi, że się nie da. A szkoda, bo działoby się to trzy razy szybciej. Z tego co widzę, jak tak teraz sobie roluję perki, to też nie mamy chyba żadnych nowych. Najprawdopodobniej też nie widziałem wcześniej żadnych informacji na ten temat, czy mamy nowe perki. Ej, ale teraz w ogóle przy wyborze perka, powiedzmy jak macie trzy perki naraz do wyboru i wybierzecie jeden, to one się nie wyłączają, tylko przekłada wam się od razu na kolejny wybór, więc to jest całkiem spoko, bo nie trzeba tracić czasu na kolejne wyciąganie tego telefoniku, czy co to jest. Ty, jakiś ziomek do mnie tutaj ładuje. Dobra, sprawdzam na nim tą mityczną moc, zobaczmy, co się stanie. No nic się nie dzieje. Sprawdźmy to jeszcze raz. Dobra, moc mi się ładuje, ja w tym czasie wbiję się na hagie, żeby go przyciągnąć tak do góry i może porobić z wysokości. Zobaczmy, czy to zadziała. trzy, dwa, jeden i... Nie, to jest tak... Dobra, nie wytrzymam. Co, co, ty, czemu to nie działa? Czemu to, widzowie, nie działa? Jest tam ziomek, ja go ładuję, dostał, no sto dwadzieścia jakoś mu dałem, tylko tam jest też lama, trzeba po tą lamę przelecieć. Dobra, jednak on sobie wziął tą lamę, no nieźle, no kozacko po prostu. Dobra, próbuję zrobić to ostatni raz, jak teraz nie trafię, przyciągnąłem go! Wow, ej, to nie jest takie dobre wcale! Widzowie, możecie kogoś przyciągnąć i on wam da od razu pompę, tak jak przed chwilą się to stało mi prawie. Ej, dobra, uważajcie z przyciąganiem przeciwników, bo to może się, że tak powiem, źle skończyć. Wystarczy, że ktoś ma na przykład mityczny shotgun, zostanie przyciągnięty i da wam idealną pompę w heada. No i lecicie do lobby, nie? Tak w skrócie. I lecicie do lobby. Ryzykowne?
Ale jest to coś nowego. Ogólnie jak dla mnie spoko, mega kozackie, ale tak jak mówię, ryzykowne. Trzeba używać z głową i będzie dobrze. Siedem osób tylko zostało do końca meczu. A tutaj kolejny kolega z mojej strony mocy. Gościu, może daj mi jakieś nowe ulepszenie, co? Widzowie, no niestety, jak już przeszliśmy na ich stronę, to nie chcą współpracować. Ja nie wiem czemu. Pięć osób, a ja totalnie nikogo nie widzę. Halo, jest tu ktoś? Mamy, mamy kogoś na tej mapie? Wygląda na to, że chyba nie. No to sprawdźmy kolejną rzecz. Czy moc y, ze Star Warsów niszczy budynki? Okej. Trochę niszczy. Tak bym powiedział, no tak leciutko, nie? Takie tam dwadzieścia ścian poszło. No i właśnie, widzowie, dajcie znaka, czy w ogóle będziecie kupować nowego Battle Passa, nowy karnet bojowy, znaczy taki mini karnet bojowy, tak to nazwijmy. Jestem w sumie tego mega ciekawy, bo ja na pewno sobie go zakupię. Tak teraz sobie obczajam, biegam y, z tym mieczem, testuję te supermoce. Patrzcie, sprint, podwójny skok, jak to w ogóle kozacko wygląda, mega mocne to jest. Jest ziomek daleko. No, ma biało, ale ja też mam biało. Jakby nie to, że ktoś mnie trafił, to już bym go miał. Ładuję ziomeczka, osiemdziesiąt osiem mu dałem. Ej, całkiem sporo. Ała. I oni się teraz tutaj tuką. Weźmy supermoc, widzowie, i zobaczmy, czy coś im zrobię. To jest dobre pytanie. Nie no, nic im nie zrobiłem. Trzy osoby. czterdzieści. Ło, ale biało ma! Chłopiec na hita totalnego. Byczku, ładuję cię. Jesteś mój. Musi być mój. Aha, no to nieźle. Nie no, spoko. Fajnie, fajnie, fa fajnie mi fraga zabrali. Widzowie, ziomek używa na mnie supermocy, ale w sumie to nic mi nie zrobił. Zobaczmy, czy wygram, czy przegram. Mam nadzieję, że uda mi się to wygrać, ale on jest mocny, bardzo mocny. Wiecie co, ja sobie zboksuję i wychilluję. Chłop, co się poci, widzowie, no ja nie mam pytań. Ziomek mnie podmienił. Oj, oj, dobra, jestem w tragicznej sytuacji, bardzo złej. Dobra, spróbuję wygrać z miecza. Co będzie, to będzie. Najwyżej, widzowie, przegram! Miał farta. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Wpadajcie na te, trzymajcie się, do następnego i cześć.